Halo, halo, dzień dobry witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Allen. A to kolejny odcinek z Pokemon Soul Silver. W dzisiejszym odcinku w końcu uda nam się złapać Lugię. I taka smutna wiadomość, mam do wymienienia tego Pokemona i tego Pokemona, ponieważ najprawdopodobniej Johnny opuści jeszcze naszą wesołą gromadkę. Otóż, jak widzicie, przekroczyli oni oboje poziom 45, czyli powinni już de facto ewoluować. A tego nie zrobili i troszkę mi z tego powodu nie tyle co smutno, ale jestem trochę rozczarowany. Ponieważ sądziłem, że uda mi się zdobyć Alakazama. Myślę, że w tej wersji już to będzie możliwe bez wymiany. No jednakże troszkę się pomyliłem. Teraz powinno nam się udać zdobyć... Może tutaj się uda zdobyć te... I tam jeszcze nie ma, powinno być już. Być może muszę użyć tego dzwonka, co dostaliśmy? Ona się właśnie tutaj znajduje, powinna tam się znaleźć, ale jej tam nie ma. Jestem trochę rozczarowany, ale musi tam być. Na pewno tam jest. Dobra, chodzimy. Tu musi być Lugia, obowiązkowo. Okej, pojawiły są te Kimono Girls. Okej, to jest ten dzwonek. Lugia powinna teraz wyjść. Uuu. A cóż to za czary? O. <clears throat> No i co? Był poważny dźwięk. Coś się trzęsie. Co się stanie teraz? Uuu! Co to? Halo? Jak fajnie, świetna animacja. Srebrna dusza, moi drodzy.
Coś pięknego. Dobra, moi drodzy. Idziemy ją, kurde, złapać. Jotaro, ponieważ on posiada umiejętność zwaną klątwa. Ona sprawi, że odbiera nam połowę HP na tym właśnie Pokemonie, ale za to tamtego ranimy co turę. Lugia nawet nie wiem, jaki jest Pokemonem, czekajcie, już kurczę patrzę. Ona jest na pewno latającym wodnym, chyba albo latającym psychicznym. Tak, psychiczny latający. Kurde, moi drodzy, trochę się cykam, wiecie. Ona ma level w naszej wersji 70. Będzie nasz najpotężniejszy Pokémon. Wiecie o tym? Yes. I oto i ona. 45. Czemu 45? Zresztą jesteśmy posiadaczami wersji Soul Silver, to powinna mieć poziom 70. No ale dobra, to może być nawet lepiej dla nas. Będzie łatwiejsza do okiełznania. Co to było? Aeroblast. O kurde. Dobra, weszła klątwa. No klątwa nas niestety już... Ale czy... No dobra, nawet nie weszło. Nie, klątwa weszła, świetnie. U, mocna jest ta klątwa. Zmieniamy następnego Pokemona. Niech to będzie Jojo. Nie no, myślę, że Lugia będzie tu miała ten poziom 70, ale kurde. 45, Jojo jest od niej lepszy. Weźmy cięcie. Extra sensory, o kurde. Okej, teraz to jest ta chwila, moi drodzy. Master Ball. Tu zostanie już złapana na pewno. Nie ma innej opcji. Moi drodzy, złapaliśmy Lugię. Świetnie. Srebrna dusza należy do nas. W sumie nie będziemy jej zmieniać imienia. Niech będzie Lugia po prostu.
Sorry. Dobra, zobaczmy, co ona tam potrafi. Summary. Extra Sensory, Rain Dance, Hydro Pump, Aeroblast. Trochę słabo. Dobra, nauczymy ją jakiejś skilli zaraz. Na pewno nauczymy ją latania. To właśnie w tej chwili. Wiecie co, troszkę inaczej to sobie wyobrażałem. Ponieważ na jednej ze stron z solucjami ma w ogóle podane inne ciosy po złapaniu, inne umiejętności. I jestem troszkę tym zawiedziony. Poważnie. Ewentualnie to jest lista dostępnych ciosów, ale w to wątpię, bo żadne się nie powtarza. Lecz możliwe, że one się po prostu pojawią w przyszłości. Nie, usuwamy to. 157 HP. Giorno ma 181 na 50. Kurde. No i to w sumie tyle. Dobrze, jednakże jesteśmy posiadaczami Lugii. Czy mogę ją teraz gdzieś polecić? Nie mogę, kurde. Nieciekawie będzie. Tutaj coś tego nie mogę. Ale zrobimy sobie taki myk, wiecie. Zamienimy sobie tutaj. To stań sobie tutaj. Jak ona wygląda w ogóle? Te no kurde. Nie ma co. Ale musimy stąd iść niestety. I zaś jakiś Pokémon. Ojeju, jeju. Wiecie co, nie chcę z nim walczyć. No nie wiem, czy w chwili obecnej posiadam linę do powrotu, ale wydaje mi się, że nie. Nie posiadam liny. Ale posiadam za to Repel. Możemy stąd wyjść, najprawdopodobniej. Max Revive, spoko. Czy wiecie, to było mi miło, jakbym mógł stąd teraz wyjść, bo chyba teraz stąd nie wyjdę, kurde. Kurde, chyba. Albo i wyjdę. To jest co? Escape rope. Dobra, wychodzimy za pomocą tej liny. Torba. Czekajcie, momencik. Jest escape rope.
O nie, ej no bez jaj, teraz mi się gra popsuła, moi drodzy. Ja od nowa muszę Lugię spróbować złapać. No nic, taki mój żywot niestety. Także moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie tego krótkiego materiału i widzimy się już z tego co podają mi pewne źródła w New Bark Town. Także do zobaczenia, cześć.